Dobra, Siema, witam w moich nagrodach za...
Mi się wydaje. Nie.
Jak... Siema, witam.
<laughs> Liczymy na dobry traf typu Aubameyang.
Ranga 5.
Jestem. Chłopie, patrz, jak to fajnie wygląda teraz. O Jezu!
Ojej, o Boże święty.
Dawaj.
Dobra.
No, najpierw środkowe.
Dobrze.
<laughs>
Blind pick.
I? Ej, dobra.
Dobra.
Poder. Ej, teraz daj do klubu, musisz dać do klubu.
Foder, foder. Tak? Muszę?
No, tak. <coughs> Końcowy.
Ten?
No, tak. Pa. Ja Smallinga w sumie narodowość, no i ten, ale...
Ja bym wziął Trossarda.
O Jezu, <laughs> ja go też miałem. Ten napastnik też jest dobry. Ludzie nim grają. Pan straty. Nie, na serio mówię.
A, ten! <laughs> Myślałem, że o tym mówisz.
Tak. Nie.
Ej, no ale ja chcę Trossarda.
Ja nie mogę, pany.
<laughs>
Jezu, kto tak bierze?
Bo teraz mam Haalanda. Kurwa, mogę nie brać.
Aj. Full Kruga, full Kruga.
<laughs> Goat.
No dawaj, to jest legenda MBK Sport.
Brać go?
No, no to jest legenda. Chłopie, jak ty trolujesz. <coughs>
Kurwa, chujowe było.
Ja na początku sobie otworzyłem paczkę tego, ten najgorszą.
Nie, nie, nie. To jest najgorsze.
<coughs> I? A, kurde pan. A może coś tam będzie jeszcze w środku. Nie no, to jest za 50 koła, spokojnie. O, Gakpo.
Paczka Ultimate.
A, kurde, ultimate wymienna. Ja ci powiem, czy jest...
Pany. Kurwa.
Jest walkout? O, <laughs>
<laughs> Yeah, pany, dawajcie.
Ale coś tam będzie, ale coś tam będzie.
Dawajcie, pany.
Ale tam będzie jakiś 8,7 dobry pewnie.
Tam, twój stary.
Okej? Loris? Kunde, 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 ej, on jest drogi, on jest drogi.
Kurwa drogi. O kurwa drogi, ty, faktycznie.
On jest bardzo drogi, no chłopie.
Ty, nie wiedziałem.
To jest dobry traf.
Wiesz, że gdybym nie grał z tamtą, go wysłał do klubu. Po prostu.
<laughs>
No.
Kurde, pan, on ma 100 koła.
Ktoś Stila miał.
Czy będzie walkout? O nie, pany.
O Boże święty.
O Jezu. Oj, o!
<laughs>
Ale masz 30 kapa.
Chcesz wstawię za ten najmniejszy.
Ja ci...
Kurwa.
Może Demarco... Zobacz tego Demarcosa, może coś.
Przyjemnie, to nie warto.
A poczekaj, no właśnie, to się chyba nie opyla, bo 5%, nie by ci zebrał.
Dobra, 30 koła.
<coughs>
Także jak widzicie, warto.
Warto kraść. <laughs>
Jak mam być szczery, to chcę się zabić.